Najnowszy nabytek. Bebechy wyciągnięte z Phantoma i wstawione do pięćset pięćdziesiątki. Najważniejsza rzecz, o której nie wiedziałem, montaż kompasu musi być identycznie jak w Phantomie. Najpierw przykręciłem na lewą nogę i Phantom uciekał, w ogóle nie dało się nim sterować. Nie wiedziałem, o co chodzi. W końcu gdzieś na forum znalazłem, że musi być identycznie jak w Phantomie. Antenę dałem na środku, bo też miałem tu. Niby w ustawieniach ustawiłem, że osiem centymetrów była przestawiona, ale, ale też to nie było to. Teraz powróciłem tak, jak powinno być. Tam widać nazwę w środku. Pakiet pięć tysięcy miliamperów. Zobaczymy, jak to będzie latać. Trochę dzisiaj wieje, ale to tylko test.